W przyziemiu Zamku Wysokiego, w zachodnim skrzydle zamku, mieści się pomieszczenie, które jest kuchnią konwentu. Kuchnia konwentu została zrekonstruowana w XIX wieku i tak się pięknie Państwu prezentuje dzisiaj. O, przepiękne słońce trochę przeszkadza w nagrywaniu filmu. Tak jest zastawiony stół, niedzielny stół z ciastami, z babami, z mięsem, z rybami. Potrawy przyrządzone w tej kuchni były zawożone tą windą, którą widać, na drugie piętro do refektarza konwentu, czyli do jadalni, która mieściła się na drugim piętrze. W tle widać schody, którymi kuchmistrz schodził z góry ze swojego mieszkania, ponieważ mieszkał nad kuchnią. Tam widać schody. Centralnie za tą szynką. Kuchnia to oczywiście palenisko. Wysokie palenisko w sali dwukominowej. Pokazywałam Państwu właśnie te paleniska. Są tam dwa. Tutaj w przyziemiu pozostało już tylko jedno, ponieważ drugie palenisko zostało rozebrane. Palenisko jest również zrekonstruowane. Tak się prezentuje. Zejście do piwnicy, rynsztok, którym nieczystości były odprowadzane. Ze względów bezpieczeństwa rynsztok jest zabudowany.
Miejsce, w którym beczki były składowane w piwnicy albo podnoszone do góry. Zapraszam do Malborka.